Dzień dobry, witam. Dzisiaj sprawdzimy, jak bardzo e, znam się na lekturach szkolnych. E, Będą, będzie to mieszanka, gimnazjum, podstawówka, liceum. Będzie to totalna mieszanka po prostu. Jestem sam ciekawy, co mi wyjdzie z tego, bo przyznam, że wszystkich lektur nie czytałem. E, Lubię czytać książki, ale nie lubię czytać lektur. Tak to u mnie wygląda, więc sprawdźmy to. Najpierw zaczniemy od Romeo i Julia. W którym mieście ma miejsce akcja książki? I ja już nie wiem. E, Będę trochę strzelał. Florencja albo Wenecja. Wele... A, kurwa, ani to, ani to, no dobra. E, Kto próbował rozdzielić kłócące się sługi na placu? Co? Co? Jak ja takich rzeczy nie wiem. Sługi na placu, dobra. Kurwa, Baltazar. <laughs> Nie, w ogóle, co jest? Po co przybył do Werony książę Eskalus? Aby świętować, aby zapro- zapro- aby rozpocząć... <laughs> Nie, w ogóle, co? Między którymi rodzinami toczy się spór? Rościch i kapelu... Kapel... Monte... O Jezus, ja nawet tego nie wiem. Oh my god. No, wiedziałem, wiedziałem, ja udaję, że nie umiem. Kto oprócz Romea zabiegał się o względy Julii? Parys chyba, nie? No, to, to wiedziałem. Więc jest już plus. Kto rozpoznał Romea na balu maskowym? Julia. Nie? Okej. Gdzie po raz pierwszy pocałowali się Romeo i Julia? W ogrodzie, na balkonie, na balu maskowym. Wydaje mi się, że to będzie na balu maskowym. No i strzelałem, bo w kapciuszku tak jest ogólnie, no ale dobra. W kim najpierw kochał się Romeo? O Jezu, nie wiem. Zawsze kochał się w Julii? Nie. Uuu, nieładnie, Romeo, nieładnie. Co symbolizuje mur ogrodu? Zakazaną miłość, spór pomiędzy, spór pomiędzy rodzicami. Dobra, nieważne. Nieważne. Na co przysięga swoją miłość Romeo? Na gwiazdy, na nieba, na księżyc, na planety. O fuck, na gwiazdy? Chociaż to taki romantyk, to może na planety. Dobra, na gwiazdy. Nie, kurwa, na księżyc. Kim był Laurenty? Nie wiem tego, kim on był. Zakonnikiem. Strzelałem, bo spojrzałem na obrazek. Kto przekazał Julii informację o planowanym ślubie Celi ojca i Piotr, Grzegorz, Marta? Będzie Marta. Czemu wiedziałem? Bo jest, to była jedna kobieta. Dlaczego Romeo zostaje wygnany z miasta? Z powodu miłości do Julii, z powodu zabicia, z powodu... Z powodu mił... O, zabił Tybalta. Uhuhu. Co powierzyła Marcie Julia jako dowód młodości, mu, mi, miłości do Romea? Chustę. Nie, pierścionek, ach chuj. Jak miało wyglądać upozorowanie śmierci Julii? Miała wypić eliksir, miała wypić truciznę, miała się zranić sztyletem. Ona chyba mnie... Czekajcie, kto umarł pierwszy? Romeo, nie? Umarł. I on myślał, że ona nie żyje, a ona tak naprawdę żyła. Ona chyba wypiła truciznę.
Albo eliksir. Ale o sztylecie też coś tam było, bo ona potem się zabiła tym sztyletem. Dobra, chyba, chyba eliksir, no zgadłem. Dlaczego Romeo popełnił, popełnia samobójstwo? Ponieważ dowiedział się o planie ślubu. Nie, ponieważ nie dostał... E, o, myśli, że ona nie, ponieważ chce zakończyć... Tak, to jest... To, to każdy wie, nawet nikt, ten, kto nie czytał. Czy rodziny godzą się... Tak. Do którego gatunku można zakwalifikować Romeo i Julia? E, o kurde. Epos. Nie, wiedziałem, że to będzie coś z tragedią. Nawet nie wiem, co to jest epos. Ile dni trwa akcja dramatu? Siedem, nie, pięć. <laughs> Nie, beka z Dawida. Ostrzeżeniem przed czym jest y, utwór? O zakazanej miłości. Przed, zakaza- przed kłamstwem i łamaniem norm. Przed kłótniami w rodzinie? Przed zakazanym... <laughs> Okej. siedem na dwadzieścia, nie jest tak źle. Trójka, no u mnie w szkole to by była jedynka. Dobra, lecimy dalej. Lalka. E, który był przedstawicielem epoki... O oh, fuck. Ostatni raz miałem to dawno temu o lalce. Pozytywizmu. To pamiętam mniej więcej. Początki dzieła, więc lata to czas, kiedy powieść została po raz pierwszy wydana w formie naj, najlepiej. Ukazała się w odcinku... Yy, nie, dobra, nieważne. Gdzie rozgrywa się akcja powieści? W Warszawie? Tylko w Paryżu? Chyba w Warszawie i w Paryżu. Albo to... A, wiedziałem! Strzelałem trochę. Artur... Artur, co jest? Autor powieści przedstawił społeczeństwo Warszawy jako miniaturę społeczeństwa Polski, podzielił ją na cztery grupy. Wybierz odpowiedź, która przedstawia poprawne przyporządkowanych bohaterów do poszczególnych grup. No i chuj, no, mam myszkę zepsutą. Arystokracja. Izabela Łęcka, prezes... O Jezu. O, ja nie wiem. Głównym bohaterem powieści jest Stanisław Wokulski, będący właścicielem e, znajdującego się przy ulicy oj, ulicy Dobrej. Nie! W jaki sposób Wokulski stał się właścicielem sklepu, żoną właściciel od, odzieży, odkupił sklep. Ożenił się chyba, tak. Dlaczego główny bohater został zesłany na Syberię? O, pff, w Wiośnie Ludów za, w powstaniu chyba, ale nie wiem którym. Styczniowym? Ha, dobrze, strzelałem. Gdzie Wokulski po raz pierwszy zobaczył Izabelę Łęcką? W parku, w jego sklepie, w teatrze, w kościele. W kościele? Nie, w teatrze, ale byłem blisko. Kto był ideałem według yy, Łęckiej? Wokulski. Nie, Apollo. Dlaczego Tomasz Łęcki stracił majątek? Ponieważ wszystko oddał swoje, został okradziony z wystawnego życia, że, no, że... Aha, nieważne. Powieść Prusa jest między innymi o życiu w polskiej, o trzech pokoleniach, wszystkie odpowiedzi, chyba to nie, wszystkie są poprawne, no przecież. Narracji trzecioosobowej w lalce nie cechuje. Dobra, wiecie co, ja nie czytałem lalki, nie wiem, Kamienie na szanie, co będzie łatwiejsze, bo oglądałem też film. <laughs> Z jakiego utworu pochodzą tytuły Jak kamienie przez Boga... Nie, co? Jak kamienie przez Boga rzucone na szaniec?
Um, ojczyzna moja? Nie. Skąd Alek zerwał pierwszą niemiecką flagę? Z restauracji, z gmachu, z siedziby, z posterunku chyba. Albo z tego gmachu. No, wiedziałem. Jak nazywał się Rudy? Fu. U, Tadeusz, Lechosław, Gabriel, Jan, Tadeusz? Nie, Jan. Nieważne. Jak brzmi, jak brzmi rozwinięcie skrótu plan? O Jezu, ja to pa- państwowa Armii Niepodległości, Armii Naro- Narodowej, Polska Lewicy. Co jest lewi- Lewicowej? Nie, a, a niepodległej chyba. Po, ale niepodległej. Nie, dobra, jebać. Pod jakim pseudonimem działał Jerzy Masikiewicz? Mały, Alek, Zośka, Zeus, Rudy. Mas- Zośka? Nie, Mały. Jak nazywał się Zośka? To był Tadeusz Zawadzki. Tak, wiedziałem. W którym roku powołano kierownictwo dywersji? Kiedy? Fu, trzydziesty dziewiąty? Nie, czterdziesty drugi. Ale się ośmieszam w tym momencie. Jak nazywał się Alek? Aleksy Dawidowski. Jak długo trwa akcja Kamieni na Szaniec? Długo ona trwa, nie? Ale rok czy pół roku? Rok albo trzy lata. Weźmiemy rok. Pięć lat. Psst. Pięć lat. Dawid, ty łbie. E, dziewczyna Rudego była... O Jezu, Róża chyba. Nie, Lówka. Baśka. Monia. Nie wiem. Róża. Monia. <laughs> Jestem Monia, mów mi Mona, ale co oznacza ten Polska walcząca, to każdy, każdy Polak wie. Kiedy zmarł Rudy? O Jezu. Co? Datą? On szybko zmarł w ogóle. czterdziesty trzeci. To był chyba... Bum. Ej, dobrze strzeliłem o pięć dni. Podczas której akcji zginął Alek? O Jezu, on też zginął w jakiejś akcji pod arsenałem restu, rest, co? Zagazowania, małego sabotażu. A, pod arsenałem. Kim z zawodu był Lechosław Domański? Lekarzem? Nie, nauczycielem geografii. <laughs> Który z bohaterów był torturowany? Ale, Alek albo Zośka? Zośka, Rudy, kurwa. Obejrzałbym sobie ten film w ogóle. Co oznacza skrót G S? Grupy szturmowe, główna siedziba, grupa sowiecka? Grupy szturmowe, wiedziałem, przecież udaję, tylko że nie. Do jakiej drużyny harcerskiej należeli główni bohaterowie? O Jezu, to było... Żuki? Nie, Buki, a nie Żuki. Kto dowodził w akcji pod Arsenałem? Alek Zośka. Albo Major Zośka. Nie, Orsza. Nikt z tych rzeczy. Kto trzy... Dobra, bo to i tak wiemy, że ja tego nie znam. Co mamy tu dalej? Ostatnio miałem z tego egzamin. Właśnie z tej Ferdy coś tam. Jak nazywa się główny bohater? Józio Kowalski. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Bo miałem to dosłownie, może tydzień, dwa tygodnie temu. Ile ma lat? O Jezu, on miał trzydzieści.
Jest dobrze. Gdzie rozgrywa się akcja? W Łodzi, w Warszawie, w Krakowie chyba. Nie, w Warszawie. No dobra, trudno. Jakiej książki autorem jest główny bohater Pamiętnika z... O Jezu, nie wiem. Z okresu dojrzewania, nieważne. Profesor Pimko zaprowadził głównego bohatera, który był dyrektorem, prawda czy fałsz? O Jezu, on chyba był dyrektorem. Nie, nie był. Które zadanie wbijał uczniom w głowy profesor Słowacki wielkim poetą, Mickiewicz, Kochanowski... O Jezus Maria, Słowacki chyba. Dobrze. Jezu, przybra... Oko mnie tak swędzi. Do pojedynku na miny doszło między... O Jezu, to pamiętam też. Yy... Jezus, je... Mam to na końcu. Miętalskim, Fildorem, Mieltalskim i Kopyrdą, Kopyrdą. Wiem, że chyba Mięta... Dobrze, wiedziałem. Który popełnił samobójstwo. Syfon. Łydka nie jest symbolem. Tu strzelałem, bo nie wiem. Którą dziewczynę główny bohater podglądał, a którą pocałował? Zutę podglądał. On chyba tylko tą Zutę. Nie, dobra. Kogo profesor Igł nazwali nowoczesną pensjonarką? Zosię, Zutę, Zutę. No. Bo coś było z tą Zutą. Co główny znalazł w papierach Zuty podczas przy, listy przery... Pre, kurde, nie. Co główny, co główny bohater kazał zrobić? Posprzątać miał trzymać w ustach gałązkę przez cały dzień. Ale debil. Dobra, wiecie co? Walić to. I lecimy dalej. Stary człowiek i morze. To na pewno będzie dobrze, bo to pamiętam, bo ona mi się tak nie podobała, ta książka. W jakim wieku? Na Kubie? Na Karaibach. Nie, na Kubie. <laughs> Jak ma imię rybak jego nas... Rybak Sebastian Santiago chyba on miał. Santino. O Jezu. Santiago, Santino, a może Sebastian? Wiedziałem, że Santiago. Co w rybaku nie było stare i miało cudowny kolor? No wiadomo, że oczy. Co znaczy określone salao? Tego też nie wiem. Pechowy chyba. Od ilu dni? Uff, o Jezu, dużo ich było. osiemdziesiąt cztery. Dlaczego zabronili? Bo główny pokłócił się z rodzicami chłopca, ponieważ miał wszy i rodzice. <laughs> Co? Że to przeniesienie na ich... Że w połowę główną przejdzie na ich syna, dokładnie. Jak nazywała się ryba, którą złowił starzec? Marlin albo Merlin. Marlin? Dobrze. Główny najbardziej lubił morze, kałamarnice oraz morze, latające ryby oraz żółwie, siatki. Statki, muszle, latające ryby. Czemu tu jest latające ryby?
Latające ryby? Co jest? Jak rybak... Kurde. Jak rybak zabił rekin polujący na jego zdobycz? E, zabił harpunem, a z przemocą oraz kijem. Wszystkie rekiny, e, pierwszego rekina zabił harpunem, a nie... E, dobra, nieważne. Z całą, ze zranioną rybą, ze, ze zranioną rybą, ze szkieletem. Co przeważnie... Ej, to jest ze SpongeBoba w ogóle. <laughs> Co jest? Co, aha, śniły mu się jego zmarła żona, jak płynie po morzu na niewielki ska... Nie, lewy na plaży, chuj, mój dziki wąż. Do kogo mówił? Do swojego pomocnika, do Boga ryb i siebie, do ryb, ptaków i siebie. Jaka długość złowionej ryby? O Jezu, ona była duża. osiemnaście. Co Santiago spożył? Kawałek rekina. Lata... Co jest z tą latającą rybą? Skurcz złapał w prawym ramieniu, w lewej dłoni, w lewej nodze on miał. A, nieważne. Santiago był fanem DiMaggio, który był kajakarzem, baseballistą. Dobra, podziękuję już. Wylosuj zestaw pytań. Jak ja mam tu zdrapać? Dobra, tak. I co się stanie? O co chodzi? Co to jest? Kalambury. Od... To jest bez sensu. Myślałem, że to będzie jakieś ciekawsze. W pustyni i w puszczy. To też mnie ciekawi, bo to jest z podstawówki. Staś i Nel. Gdzie rozgrywa się akcja powieści? No kurde, w Afryce. W którym wieku mają miejsce wydarzenia opisane w powieści? Tego już nie pamiętam. To jest... Dwudzie... Nie... Dobrze. Jak wabił się pies należący do dzieci? Saba, Pluto, Zjawa, Azor, Rex, Kali. O, ja mam Kalusia. Zjawa, Azor, Saba. <laughs> Jak Staś e, miał na nazwisko Kowalski chyba on miał. Nie, Tarkowski. Jak Nel miała nazwisko? Ona miała Kowalska. Nie. Kim była Fatma? Mamą, żoną. Nie było takiej postaci. Mamą? Żoną jakiegoś typa w ogóle. Dlaczego dzieci musiały wyruszyć w trudną podróż? Chciały przeżyć, zostały uciekły z domu, chciały wrócić do polskiej załogi. <laughs> Zostały porwane, dobra. To właśnie Stasia i ale ty, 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 ja tego nie wiem, to było w podstawówce, no, zemsta, to to już w ogóle. Co czytał uczestnik o poranku, kurwa, testament. Ile folk, nie wiem, tu strzelam, czy kim był, nie wiem, w ogóle nic. Ty, ja nic nie wiem, a... A dobra, tak mi ładnie szło strzelanie. To będę miał wszystko dobrze, zobaczycie, bo to jest... To była moja jedyna lektura w życiu, w sensie z podstawówki, no ale była, w której naprawdę tak się wciągnąłem, że pamiętam, dostałem szóstkę i w ogóle przeczytałem wszystkie części, obejrzałem wszystkie części, grałem wszystkie części prawie i miałem taką fazę w chuj. No więc tak, Piotr, jak mnie, Piotr Łucja, Zofia Eryk, Eryk Zuzanna, Patryk Łucja, Piotr Zuzanna, Edmund Łucja. Jak na nazwisko mieli główni... E, o Jezu.
Miało być wszystko dobrze. Privet chyba. Nie, pen, no Hugo. Kto z rodziny był najmłodszy? No wiadomo, że Łucja, po zdjęciu samym. Najstarszy był Piotr. Z jakiego kraju pochodziło rodzeństwo? Z Anglii. Wejście do Narni w szafie. Łucja. Czym był Tumnus? To był... On był faunem. Kto spowodował wieczną zimę w Narni? Biała czarownica. A jak sobie obejrzycie, jest parodia Narni, nie? I, i on, wiecie, jak ona się nazywa? Biała suka Narni. Polecam. Kogo się bała? No Aslana się bała. Kim był Aslan? Lwem, prawdziwym władcą Narni. Easy. Kto pokonał? Piotr. Aslan? Ale w sumie oni tam wszyscy walczyli. Kogo pokonał Piotr? No to w takim razie tego krasnala. Jak Aslan odczarował posągi? Dmuchnięciem. Kto zniszczył różdżkę białej czarownicy? To chyba zrobił Edmund. Dokładnie. E, o, wielki albo śmiały, wal, albo waleczny. Wspaniały, no. Ona wielko wspaniała, mądra, roz, mądra, łagodna, no nie wierzę. Przebiegły, sprawiedliwy, niezwyciężony, rozsądny. Niezwyciężony, sprawiedliwy. Ona waleczna, wielka, mężna, urodziwa, urodziwa, mężna i chuj. Jakie do normal, jak zostali wygnani, aby pomógł im wrócić przodem przez trzynaście na dwadzieścia. Miało być dwadzieścia na dwadzieścia. No, no trudno, no nie wyszło. Ale teraz już wiemy, jak bardzo znam się na, lek na lekturach, czyli niezbyt. Ale no, zrobiłem z siebie pacana. Nadrobię. <laughs> Nie no, już nie mam po co. Przed maturą tylko sobie nadrobię. Dobra, nieważne. Na razie cześć i czołem. Elo.